Wykorzystywałem nowe technologie w niewielkim stopniu. Głównie to była praca w, z, z mailami, strona internetowa.
Młodzi ludzie, właśnie ci digital native są wychowani od najmłodszych lat w, w kulturze społeczności internetowej. Oni bardzo łatwo, mają taką łatwość korzystania z tych środków i bardzo łatwo do nich dotrzeć właśnie korzystając z tych wszystkich, czy to portali, czy to e, różnego rodzaju śmiesznych obrazków. Oni, no, może brzydko mówiąc, łapią się, łapią się na to. Oni
To staram się jak najbardziej pracować z zespołem już w, przez Google, tak? Przez te wszystkie aplikacje, zarówno Docsy, jak i kalendarz, bo, bo to się przydaje, tak?
Jest to alternatywna rzeczywistość. Jeżeli się w tej rzeczywistości nie istnieje, nie funkcjonuje, no to nie można tak naprawdę prowadzić na dzień dzisiejszy efektywnego biznesu.
Ja w internecie jestem dopiero od dwóch lat. Wcześniej nie było możliwości.
Do tej pory, jak e, promowałam swoje działania, to zwykle korzystałam z Facebooka, ponieważ swoje działania kierowałam raczej do ludzi młodych i wiedziałam, że moi znajomi będą głównymi odbiorcami tego, co robię, a oni prześlą to dalej, ponieważ to się działo w tym środowisku, więc myślę, że to było takie najfajniejsze.
Dla mnie to było tak jak... Tak, tak, tak. Znaczy się mi też troszeczkę po tym, po mojej chorobie, jak zachorowałam, zaczęłam siedzieć w domu, zaczęłam się nudzić. Zaczęłam się nudzić i zaczęłam, żeby tak ten internet w końcu był. Bardzo dużo się nowego dowiedziałam.
A z kolei teraz, robiąc drugi projekt, on był kierowany raczej do seniorów, więc musiałam skorzystać właśnie z trochę innych źródeł, ponieważ oni nie wszyscy korzystają z internetu.
Sześć lat i od dwóch lat dopiero mam i mam, mówię, bardzo mało ludzi mam w rodzinie.
Po dzisiejszym szkoleniu jestem bardziej pozytywnie nastawiona do, do, do tego typu działań i do wykorzystywania wszelkich form, możliwości, jakie daje internet. I myślę, że pierwszą rzeczą, jaką zrobię, to jest właśnie założenie fanpage'a.
To jest mój totalny początek. Na razie mam wielki szum w głowie, bardzo dużo informacji, które przez najbliższe trzy tygodnie muszę sobie poukładać, a wtedy może będę miała jakąś taką jaśniejszą, konkretną odpowiedź.